Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj omówimy sobie nowy update'ik do mojej gry Skateman Simulator, który wchodzi już dzisiaj totalnie o osiemnastej zero zero i będzie naprawdę potężny, gdyż szykowaliśmy go dla was ponad dwa tygodnie i dodaliśmy naprawdę fajną funkcję, którą zobaczycie dzisiaj oczywiście. Zapraszam również na live'a. Myślę, że zaczniemy tak siedemnasta czterdzieści pięć, zaraz przed update'em samym, także wbijajcie oczywiście. No bo będzie naprawdę ciekawie. Dzisiaj omówimy sobie, myślę, że parę lików wam pokażę z nowego update'iku, także pokażę wam również pety, jakie mi się udało zdobyć do tej pory tutaj. Mam aktualnie takie, albo nie mam żadnych. Waliło grę. Dobra, trzeba będzie aliena dodać w takim razie. Dobra, jesteśmy w studio i w sumie stwierdziłem, że trochę wam tutaj pokażę. Jak widzicie, po prawej stronie na ekranie jest bardzo fajny przycisk, mianowicie trade. Mianowicie trade, tutaj oczywiście nic nie ma aktualnie, gdyż no jestem sam na serwerze. Więc tak jak widzicie wygląda trade. Mamy trady, będą trady w Skateman Simulator. Będziecie mogli w końcu wymienić swoje pety z innymi graczami. No i oczywiście jak będą, będą jakiekolwiek błędy z tym związane, wysyłajcie nam, postaramy się jak najszybciej to naprawić. Więc to jest pierwsza poważna rzecz dodana. Jak widzicie, też trochę zostało odświeżone tutaj U I główne. Mamy po lewej takie żywsze kolorki, po prawej również są takie żywsze kolorki. Myślę, że o wiele ładniej to wygląda. Również tutaj Oliver nam zrobił nowe skrzynki. Myślę, że o wiele ładniej się prezentują. Tutaj również jest nowa skrzyneczka, tak ona wygląda. No i myślę, że z tymi to naprawdę porównując, no są o wiele ładniejsze te skrzyneczki, tak? Nie ma co tu mówić. Mam na sobie również założone nowe pety. Są to Strange Alieny, są to oczywiście commony. Czy mogę wam staty pokazać? Myślę, że mogę, mają one po pięćset. Więc tak się prezentują. Będą oczywiście o wiele lepsze w update'cie, ale nie chcę tam za bardzo tego likować. Także przejdźmy sobie do teleportu i pokażę wam jeszcze jedną rzecz. A mianowicie przejdźmy na World drugi i będzie całkowicie nowa mapka Alien. Będzie całkowicie nowa mapka Alien. Nie będę na nią przechodził aktualnie. Chciałbym zostawić dla was to na update, żebyście sobie sprawdzili tą mapkę. Oczywiście na live będziemy dzisiaj to sprawdzać. Pamiętajcie, siedemnasta czterdzieści pięć na moim kanale. Będziemy oczywiście sprawdzać sobie cały update'ik. No i co? Tak wyglądają te peciki. Myślę, że update naprawdę będzie fajny. Wiele osób również prosiło o nowe Rebirth Buttony, więc je również dodamy. Będą dwa nowe Rebirth Buttony i to całkiem, całkiem spore. Więc polecam wam być na update'cie.
No bo będzie się działo, na pewno się będzie działo. Nowe trady, totalnie nowa funkcja w tej grze, która myśli, że no sprawi, że sporo osób będzie sobie grało elegancko. Także myślę, że będzie naprawdę co oglądać. No i ja oczywiście dziękuję wam za oglądanie, zapraszam was dzisiaj na live'ika. Więcej nie będę likował, wbijajcie na live'a. No i będziemy grać razem dzisiaj, oczywiście trochę petów również rozdamy. Także do zobaczenia dzisiaj na live'ie, no i trzymajcie się, siemanko, cześć.